Jeśli sprzedajesz coś online, najprawdopodobniej słyszałeś już o Allegro. Jeśli chcesz dowiedzieć się trochę więcej o tym, jak działamy, to wideo jest dla Ciebie. Postaram się też nie oceniać Cię zbytnio, jeśli nie wiesz jeszcze, czym właściwie jest Allegro. Zamiast tego przekażę Ci wszystko, co potrzebujesz o nas wiedzieć, żeby móc podjąć decyzję o tym, czy chcesz sprzedawać tutaj swoje produkty. Czym właściwie jest Allegro? Jesteśmy przede wszystkim platformą B dwa C, czyli taką, gdzie to głównie firmy sprzedają produkty indywidualnym klientom. Jesteśmy obecni na polskim rynku już od dwudziestu dwóch lat. To już taki wiek, który uprawniałby nas do zakupu alkoholu praktycznie w każdym miejscu na ziemi. Ale skoro już jesteśmy przy tym temacie, na Allegro nie można sprzedawać alkoholu. Wiem, wiem. Można natomiast oferować produkty w czternastu kategoriach, takich jak elektronika, dom i ogród, motoryzacja, moda, zdrowie i uroda, a także wielu innych. Transakcje na Allegro mają miejsce dzięki stu trzydziestu pięciu tysiącom sprzedającym oraz dwudziestu dwóm milionom klientów, którzy odwiedzają naszą platformę każdego miesiąca. Jeśli chcesz do nas dołączyć jako sprzedający, musisz zarejestrować konto, otworzyć swój sklep na platformie, a następnie zarządzać nim. To ważne, bo niektóre firmy wolałyby wysyłać tylko do nas asortyment, żebyśmy my zajęli się już resztą procesu sprzedażowego. Mamy co prawda na platformie oficjalny sklep Allegro, ale nie jest to główna część naszego modelu biznesowego. Służy nam tylko do wypełnienia jakichkolwiek luk, jakie widzimy w asortymencie dostępnym na platformie, a dzięki naszym sprzedającym nie ma ich zbyt wiele. Jako największa platforma e-commerce z europejskimi korzeniami możemy zaoferować Ci wszystko, czego potrzebujesz, aby bezproblemowo prowadzić swój sklep bez żadnych wymaganych inwestycji. Zaczynaliśmy tylko w Polsce, współpracując tylko z polskimi firmami, ale od czterech lat pracujemy także z międzynarodowymi sprzedającymi, a od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mocno stawiamy na ekspansję międzynarodową i przyciągamy do platformy jak najwięcej kupujących z zagranicy. W tym momencie najważniejsze są dla nas Czechy i czescy klienci, ale to nie jedyny kierunek, który nas interesuje. A skoro już mowa o naszych klientach, jak klienci widzą Allegro? Fakt, że jesteśmy obecni na rynku od dwudziestu dwóch lat oznacza, że mieliśmy dużo czasu na poznanie klientów w Polsce oraz ich ulubionych sposobów robienia zakupów. Przez ten czas zbudowaliśmy też silną markę. Właściwie to według badania przeprowadzonego przez YouGov w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w rankingu ułożonym według opinii klientów jesteśmy w Polsce marką numer jeden. Wiedzą, że mogą nam ufać dzięki programom takim jak Allegro Protect, który gwarantuje im zwrot pieniędzy, jeśli coś pójdzie nie tak i nie będą mogli odzyskać ich od sprzedającego. Pozytywna opinia na nasz temat wynika również z naszych inicjatyw E S G, czyli społecznej odpowiedzialności biznesu oraz, nie oszukujmy się, z genialnych reklam świątecznych. Obejrzyj te z dziadkiem, jeśli jeszcze jej nie znasz, ale upewnij się, że masz pod ręką chusteczki. Jest przesłodka. W każdym razie te aspekty, a także programy lojalnościowe, wygodne metody płatności oraz fakt, że oferujemy najlepsze ceny i wybór produktów na rynku, sprawiają, że każdego miesiąca naszą platformę odwiedzają dwadzieścia dwa miliony unikalnych użytkowników, co stanowi prawie osiemdziesiąt procent wszystkich użytkowników internetu w Polsce.
Gdy ktoś już trafi na naszą stronę, jest duża szansa, że coś kupi. Gdy kupujący w Polsce zaczynają szukać produktu do zakupu, trzydzieści procent z nich zaczyna te poszukiwanie od Allegro. A kiedy już zaczynają od Allegro, dziewięćdziesiąt jeden procent z nich kupuje produkt również na Allegro. Kolejna grupa, osiemnaście procent użytkowników z Polski, zaczyna poszukiwanie produktu do zakupu w wyszukiwarce Google'a. Może kojarzysz, taka niszowa wyszukiwarka internetowa, coś mogło Ci się obić o uszy. No więc ponad połowa z tych użytkowników i tak kupuje na końcu produkt na Allegro. Dlatego chyba się zgodzisz, jeśli powiem, że jesteśmy dość popularną platformą. Rozwój międzynarodowy. Przejdźmy teraz do czegoś ekscytującego. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sfinalizowaliśmy umowę nabycia grupy M O L oraz WeDo, żeby wzmocnić nasz rozwój międzynarodowy. Jesteśmy naprawdę podekscytowani nie tylko możliwością pracy z nowymi zespołami z Czech, Słowacji, Węgier, Słowenii i Chorwacji, ale także dlatego, że to połączenie pomoże naszym sprzedającym w ekspansji międzynarodowej. Obecnie skupiamy się na rynku czeskim, ale klienci z całej Unii Europejskiej mogą już wybierać spośród milionów ofert, korzystać z platformy w języku angielskim, czeskim i ukraińskim oraz wybierać dostawy zamówień do swoich krajów przez naszych wspaniałych sprzedających, którzy chcą rozwijać się na scenie międzynarodowej razem z nami. W tym roku możesz oczekiwać nowych informacji o naszym rozwoju. Trzymaj kciuki, ok? Opłaty. Tak, tak, rozumiem, platforma jest świetna, ale ile to mnie będzie kosztować? Już mówię. Głównie opieramy się na prowizji za sprzedaż. Jeśli coś sprzedasz, płacisz nam procent od wartości zamówienia. Jak duży? To zależy od kategorii, w której sprzedajesz swoje produkty. Zazwyczaj jest to od pięciu do piętnastu procent, ale można szybko sprawdzić, ile wyniesie prowizja za konkretne produkty na dwa sposoby. Pierwszy z nich to sprawdzenie załącznika numer cztery do naszego regulaminu. Są tam wszystkie informacje, których potrzebujesz, ale jeśli chcesz użyć czegoś ładniejszego, polecam nasz kalkulator opłat. Możesz wpisać do niego produkt, który sprzedajesz, a narzędzie wyświetli prowizję za sprzedaż w oparciu o wprowadzone podstawowe parametry. Szybko i sprawnie. Czy na platformie obowiązują jeszcze jakieś inne opłaty? Teoretycznie jest też opłata za wystawienie produktów w kilku kategoriach. Nie martwiłabym się tym jednak, ponieważ kategorie z opłatami za wystawienie zazwyczaj nie są popularne wśród większości firm, które chcą sprzedawać na Allegro. Oto lista tych kategorii. Ostatnia rzecz to opłata w wysokości jednej złotówki za każdą ofertę sprzedaną na Allegro. Jest jednak sposób, aby jej nie płacić. Wystarczy aktywować jeden z naszych abonamentów. Są opcjonalne, ale anulują tę opłatę i zapewniają dostęp do dodatkowych narzędzi oraz, co najważniejsze, do Allegro Analytics, czyli panelu ze statystykami sprzedaży na platformie. I to wszystko, jeśli chodzi o główne koszty. Oczywiście, jeśli chcesz dodatkowo promować swoje oferty, konieczne będzie zapłacenie za to, ale narzędzia do promocji to cały osobny temat, na który nie mamy dzisiaj czasu. Idziemy dalej. Wystawienie oferty na Allegro. Możesz się również zastanawiać, jak łatwe jest wystawienie oferty z Twoim asortymentem na Allegro.
Przyjrzyjmy się opcjom, których możesz użyć. Mamy nasz podstawowy formularz wystawiania ofert, który jest intuicyjny i pozwala na względnie szybkie wystawianie ofert z produktami, zwłaszcza jeśli są już w naszym katalogu produktów. Możesz również używać tak zwanych płaskich plików, czyli plików C S V umożliwiających wystawienie aż do dziesięciu tysięcy ofert za jednym razem. Możesz skorzystać z naszego szablonu lub użyć własnego. Oczywiście możesz też łączyć się z nami za pośrednictwem A P I w celu wystawiania i zarządzania tysiącami ofert naraz. W opisie filmu zostawiam link do strony z informacjami na temat połączenia przez A P I. Na koniec, możesz również wystawić ofertę na Allegro przez jednego z współpracujących z nami integratorów. Jeśli już korzystasz z jakiegoś, zapytaj ich, czy są już z nami połączeni. Szybkie wskazówki i podpowiedzi. Zanim skończę, chcę się z Tobą podzielić kilkoma przydatnymi wskazówkami dotyczącymi Allegro, o których warto pamiętać, jeśli chcesz odnieść sukces na naszej platformie. Tylko nie mów o nich nikomu, dobra? Numer jeden. Skup się na czasie dostawy i cenie. Klienci z Polski ciągle są naszymi głównymi użytkownikami i zależy im przede wszystkim na szybkiej dostawie, najlepiej w ciągu jednego lub dwóch dni, ale przy tym jak najtańszej. Jeśli nie masz pewności, że będziesz to w stanie zaoferować samodzielnie, przyjrzyj się naszym usługom realizacji zamówień, czyli One Fulfillment. Numer dwa. Obsługa klienta na Allegro to klucz do sukcesu. Masz dwadzieścia cztery godziny na odpowiedź na wiadomości od klientów, nie uwzględniając weekendów i dni wolnych od pracy, lecz ważne jest to, aby nie spóźniać się z odpowiedziami. Obsługa klienta wpływa nawet na to, gdzie Twoje oferty będą wyświetlane w wynikach wyszukiwania, więc nie mów potem, że Cię nie ostrzegałam. Numer trzy. Pozwól nam sobie pomagać. Na Allegro mamy wiele zasobów dla sprzedających i obiecuję, że jeśli poświęcisz trochę czasu na ich poznanie, raz, dwa opanujesz wydajne korzystanie z platformy. Akademię Allegro stworzyliśmy specjalnie po to, aby pokazać Ci, jak odnieść sukces i jak wszystko tutaj działa. Dlatego warto znaleźć chwilę, aby przejść nasze kursy, webinaria oraz obejrzeć nasze filmy. Nie pożałujesz. Żeby mieć dostęp do wszystkich naszych treści, potrzebujesz tylko konta na Allegro. Wszystko za darmo, bo lubimy Was, ok? Zaczynamy? Jeśli chcesz założyć konto, przede wszystkim hurra! Mamy masę zasobów, które pomogą Ci przejść przez ten proces. Jeśli oglądasz ten film na stronie Akademii Allegro, czyli w najlepszym do tego miejscu, wystarczy, że przewiniesz ją nieco w dół, aby znaleźć nasz kurs dotyczący procesu rejestracji. Jeśli oglądasz to na YouTube, mamy link do tego kursu w opisie filmu. Generalnie trzeba pamiętać o kilku najważniejszych rzeczach. Dobrze przemyśl wybrany login, ponieważ nie można go później zmienić. Upewnij się, że podany adres e-mail jest przez Ciebie rzeczywiście używany. Będziesz na niego otrzymywał najważniejsze informacje, dlatego podanie ogólnego adresu e-mail do obsługi klientów w Twojej firmie może nie być najlepszym pomysłem. Nasz zespół oraz dostawca systemu płatności, czyli PayU, będzie wymagać przedstawienia konkretnych dokumentów. Upewnij się, że nie będą one starsze niż cztery miesiące i że są w języku polskim, angielskim, czeskim lub niemieckim. Podczas rejestrowania konta należy oczywiście pamiętać jeszcze o innych rzeczach. Najlepiej jest mieć wyznaczoną osobę z naszej strony, która będzie Twoim kontaktem przez cały proces. Na szczęście mamy zespół, który idealnie się do tego nadaje.
Jeśli będziesz potrzebować jakiejkolwiek pomocy przy rejestracji konta, wystarczy, że wypełnisz formularz kontaktowy z podstawowymi informacjami, a członek naszego zespołu skontaktuje się z Tobą i pomoże na każdym etapie procesu. Na Akademii Allegro zobaczysz duży przycisk do kontaktu z zespołem, a na YouTube link do kontaktu znajdziesz w opisie filmu. To wszystko. Dziękuję Ci za chęć poznania Allegro. Mam szczerą nadzieję, że Ci się podobało i że wkrótce zobaczymy się na naszej platformie. P S. Subskrybuj kanał Akademia Allegro.
Wejdź na Akademię Allegro i sprawdź, jak zwiększyć swoją sprzedaż. Akademia Allegro, Twój partner w biznesie i zakupach online.